Dokładnie tak.
Halleluja!
Hallelujah.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże. W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi do nas: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. I od razu mam w głowie takie pytanie, czy istnieje w ogóle ktoś, kto nie ma jakichś zmartwień, jakichś trudności, czegoś, co go przygniata w pewien sposób? I taka myśl, która mi przychodzi, to jest to, że właśnie Jezus zaprasza nas wszystkich do wędrówki przez nasze życie. On mówi do ciebie właśnie, że chce razem z tobą iść z całym twoim bagażem. Nie chce ciebie zostawić w tych trudnościach. On, który sam przeżył ogromne męki, ogromne cierpienia, przeżył też odrzucenie. On właśnie ten, który najbardziej ciebie kocha, nie chce ciebie w tym wszystkim zostawić. Dla mnie to jest ogromna nadzieja na każdy dzień.
Jak myślę sobie o ludziach, którym zależy na mnie, którzy deklarują, no chcę być dla ciebie wsparciem, chcę być twoim przyjacielem, w jakichś twoich trudach, niemocy, możesz do mnie przyjść, to no dzisiaj widzę Jezusa, który też tak do mnie mówi, przyjdź do mnie, jesteś utrudzony, ale mówi wszyscy też, wszyscy właśnie tak jak mówisz, to nikogo nie wyklucza, wszyscy to wszyscy. A z drugiej strony też widzę, że jest jakieś jarzmo, jest coś, z czym ja się może nie zgadzam też. Jest dla mnie trudne, takie ciężkie w tym, co Jezus do mnie mówi, no bo przychodzę do Niego i słyszę słowa, na przykład nawróć się, albo tu jest taka droga lepsza, to jest moja droga, a nie twoja, prawda? Mam jakiś lepszy plan na przykład na twoje życie. I myślę, że to jest też taki moment dzisiaj, kiedy możemy zadać sobie to pytanie, z czym jest trudno w słowach, które Jezus do mnie kieruje, co jest tym jarzmem, może tą trudnością, gdzie trudno mi odpowiedzieć. I też właśnie mam z tym przyjść do Jezusa. Po prostu Jezus nie chce, żebym z tym został sam.